Ciężko pracujesz, otrzymujesz pensję, płacisz rachunki, a pod koniec miesiąca zgadnij co? Pieniądze dodają jak magia. Wydaje się, że jedyną rzeczą, która rośnie, jest stos poślizgów, podczas gdy konto bankowe pozostaje takie samo lub gorzej, na czerwono. Ale jeśli powiem ci, że problemem nie jest to, ile zarabiasz, ale to, co robisz z tym, co zarabiasz. Prawda, że nikt nie mówi, że są ludzie zarabiają znacznie mniej niż ty i wzbogacają się, podczas gdy inni nawet przy wysokich wynagrodzeniach są zatopione w długach. Jak to możliwe? Ponieważ bogactwo nie polega na tym, ile pieniędzy przychodzi, ale o to, co z tym robisz. I bogaci to zrozumieli to wcześnie. Wiedzą, że dobrze znikają pieniądze, podczas gdy słabo zarządzane pieniądze znikają. Pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: jakie decyzje zapobiegasz rozwojowi finansowym? W tym filmie zbadamy prawdy, których nikt nie mówi o tym, jak naprawdę działają pieniądze, błędy, które powstrzymują cię od niezależności finansowej i, co ważniejsze, jak zmienić tę grę na swoją korzyść. Jeśli chcesz wydostać się z tej rasy myszy i zacząć budować prawdziwe bogactwo, zostań do końca, ponieważ to, co powiem, możesz zmienić swoje życie finansowe na zawsze. Chcesz oglądać tę treść jeszcze szybciej? Kliknij bieg i zwiększ prędkość do dwa krit. Co więcej, oglądaj do końca tego filmu i skomentuj bonus, aby otrzymać bezpłatny prezent z generowania bogactwa. Szokująca prawda o bogatych, których nie chcą, żebyś wiedział. Wyobraź sobie, że biegasz na bieżni. Starasz się, twoja koszula jest namoczona potem, ale pod koniec dnia nadal jesteś dokładnie tym samym miejscem. To jest rzeczywistość większości ludzi, którzy ciężko pracują na wynagrodzenie co miesiąc. Z drugiej strony bogaci rozumiały coś fundamentalnego. Pieniądze są nie tylko wykonane z wysiłku fizycznego, ale ze strategią. Podczas gdy klasa robotnicza wymienia czas na pieniądze, elity wykorzystuje systemy, inwestycje i wiedzę finansową, aby zarabiać na nich pieniądze. A czy wiesz, co jest najbardziej szokujące? Nie uczy to w szkołach. W końcu, gdyby wszyscy wiedzieli, jak działa gra, kto zaakceptowałby tylko pionka na planszy? Jeśli uważasz, że bogaty po prostu pracuje bardziej niż ty, pomyśl jeszcze raz. Większość z nich koncentruje się na budowaniu aktywów, biznesu, nieruchomości, działaniach, podczas gdy klasa średnia wpada w zobowiązania takie jak finansowane samochody i zepsute karty kredytowe. Robert Kiyosaki, autor Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, rozmawia o tym cały czas. Bogaty kupuj aktywa, biedne kupują pasywne, myśląc, że są aktywni. Sekret? Edukacja finansowa. Nauczyli się różnicy między inwestowaniem a wydatkami.
I wykorzystali tę wiedzę, aby pomnożyć swoje fortuny. Teraz pozostaje pytanie, jak możesz wydostać się z wyścigu myszy i zacząć grać w tę samą grę? Odpowiedź nie jest zarabianie więcej pieniędzy, ale dowiedzieć się, co z tym zrobić. Wielcy miliarderzy, tacy jak Warren Buffett i Elon Musk, nie zaczęli bogate, ale wcześnie zrozumieli, że sposób myślenia i wiedza finansowa są prawdziwymi kluczykami dla bogactwa. Problemem nie jest twoja pensja, ale to, co z tym robisz. Chcesz przykład? Weź dwie osoby, które zarabiają tę samą pensję. Jeden inwestuje i tworzy pasywne źródła dochodów, drugi wydaje wszystko na rzeczy, które tracą wartość. Za dziesięć lat jeden będzie bogaty, a drugi wdzięczny. Więc co naprawdę powstrzymuje cię przed wzbogacaniem się? Dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nigdy nie będzie bogatych? Nie popełniaj tych błędów. Prawda jest trudna, ale trzeba powiedzieć, większość ludzi nigdy nie będzie bogata, ponieważ wierzy w kłamstwa o pieniądzach. Od najmłodszych lat uczymy się, aby odnieść sukces. Po prostu uczyć się, znaleźć dobrą pracę i ciężko pracować do emerytury. Ale pomyśl mi, jeśli to prawda, dlaczego tak wielu pracowników spędza całe życie, walcząc o zapłacenie rachunków, a mniejszość szybko wzbogaca? Problemem nie jest brak pracy, ale brak wiedzy finansowej. Ludzie żyją uwięzieni w cyklu zysków i wydatków. Nigdy nie przestajemy dowiedzieć się, jak naprawdę działają pieniądze. Jednym z największych błędów jest wydawanie wszystkiego, co wygrasz. Wiele osób zwiększa swój styl życia, gdy tylko otrzymają wzrost pensji, kup lepszy samochód, droższy telefon bez zastanowienia się nad przyszłością. W ten sposób klasa średnia utknie na zawsze, zarabiają więcej, wydają więcej. Zamiast tego bogaci robią coś przeciwnego. Kiedy zarabiają więcej, inwestują więcej. Warren Buffett, jeden z najbardziej odnoszących sukcesy inwestorów w historii, powiedział: jeśli nie znajdziesz sposobu na zarabianie pieniędzy podczas snu, będziesz pracować, dopóki nie umrzesz. Więc co robisz dzisiaj, aby twoje pieniądze rosły same? Kolejnym śmiertelnym błędem jest przekonanie, że tylko milionerowie mogą inwestować. Wiele osób odkłada okazje niesamowite, ponieważ myślą, że potrzebują fortuny, aby zacząć. Ale rzeczywistość jest taka, że każdy może zacząć, nawet przy niewielkich pieniędzy. Istnieją niedrogie inwestycje, takie jak fundusze nieruchomości, solidne firmy, a nawet działalność cyfrowa, które mogą generować pasywne dochody. Pytanie, które powinieneś sobie zadać, nie brzmi, ile pieniędzy zarabiam, ale jak to pomnożyć? Odpowiedź jest zmiana sposobu myślenia. Teraz, jeśli uważasz, że inwestowanie jest ryzykowne, poczekaj, aż dowiesz się, w jaki sposób dochód pasywny może zmienić twoje życie. Pasywne źródła dochodu, które Mogą sprawić, że milioner, jeśli nadal wymieniasz godziny na pieniądze, czas przemyśleć swoją strategię. Bogaci wiedzą, że sekret wolności finansowej jest dochód pasywny. Pieniądze wchodzące na twoje konto nawet podczas snu, podróży lub po prostu relaksu. Pomyśl o czynszu, który otrzymujesz bez konieczności pracy, dywidendy z działań, które co miesiąc kropią na twoim koncie, a nawet tantiemy z książki, którą napisałeś lata temu. To jest gra milioner. Twórz źródła pieniędzy, które nie zależą od twojego czasu. Ale pytanie brzmi, jakie są najlepsze sposoby generowania tego pasywnego dochodu? Pierwszą i najbardziej tradycyjną formą jest inwestycja w akcje, które wypłacają dywidendy. Firmy takie jak Apple i Coca-Cola regularnie płacą część swoich zysków dla akcjonariuszy. Kolejną doskonałą opcją są fundusze nieruchomości, które działają jako małe budynki i centra handlowe, które płacą miesięczne czynsze. Dla tych, którzy wolą ścieżkę cyfrową, istnieje online. Tworząc kurs, sprzedaż e-booka lub nawet zarabianie kanału YouTube może generować dochód przez lata bez konieczności codziennej pracy. Ponadto istnieje możliwość utworzenia systemu partnerskiego, w którym otrzymujesz prowizje promujące produkty i usługi w internecie. Teraz jednym z najpotężniejszych sposobów budowania długoterminowego bogactwa jest inwestowanie w właściwości fizyczne. Kupowanie nieruchomości do czynszu może wygenerować stabilny dochód i z czasem sama nieruchomość jest ceniona. Jeśli uważasz, że jest to sprawa miliardera, pomyśl jeszcze raz. Wielu milionerów zaczęło kupować małe nieruchomości i reinwestować zyski. Ale najważniejszą rzeczą jest zrozumienie, że im szybciej zaczniesz, tym szybciej rośnie twoja fortuna. I to prowadzi nas do jeszcze bardziej ważnej kwestii. Nie ma użycia dochodu pasywnego, jeśli twój umysł nie jest zaplanowany na sukces finansowy. Millionaire Mind Game. Przeprogramuj swój mózg pod kątem sukcesu. Co oddziela milionera od kogoś, kto żyje, licząc wymianę pod koniec miesiąca? To nie tylko pieniądze, bez szczęścia. To jest sposób myślenia. Wielkie nazwiska. W historii, takie jak Napoleon Hill, autor myślenia i wzbogacania, studiowały najbardziej udane na świecie i odkryły coś niezbędnego. Bogaci myślą inaczej. Podczas gdy większość uważa, że pieniądze są rzadkie i trudne do zdobycia, milionerowie widzą możliwości wszędzie. Podczas gdy niektórzy mówią: nie stać mnie na luksus, bogaci pytają: jak mogę za to zapłacić? Zmiana zaczyna się, a pierwszym krokiem jest pozbyć się przekonań, które cię ograniczają. Nasz mózg został zaprogramowany z dzieciństwa, aby przestrzegać standardów.
Jeśli dorastałeś słuchając, że pieniądze są brudne, rich są chciwe lub lepiej mieć bezpieczną pracę, twój umysł może sabotować twoje bogactwo bez uświadomienia sobie. Ale dobrą wiadomością jest to, że możesz to przeprogramować. Techniki takie jak wizualizacja, codzienne stwierdzenia i modelowanie behawioralne są wykorzystywane przez miliarderów do dostosowania myśli z sukcesem finansowym. Na przykład Elon Musk nigdy nie myślał o małych. Wizualizował swoje imperium na długo przed utworzeniem Tesli i SpaceX. Jeśli twój umysł uważa, że coś jest możliwe, zaczniesz działać inaczej, aby to urzeczywistnić. Ale przeprogramowanie umysłu nie dotyczy tylko pozytywnego myślenia. Chodzi o działanie strategiczne. Wielcy przedsiębiorcy mają nawyki, które prowadzą ich do sukcesu. Czytają książki finansowe otaczające ludzi, którzy dodają wartość i podejmują szybkie i inteligentne decyzje. Chcesz prostego ćwiczenia? Weź notatnik i napisz, jak wyglądałoby twoje idealne życie, gdyby pieniądze nie były problemem. Następnie utwórz plan, aby dostać się tam z małymi codziennymi krokami. To, co wydaje się dzisiaj niemożliwe, może stać się twoją rzeczywistością za kilka lat, jeśli wiesz, jak grać we właściwej grze. I wierz mi, ten jedyny wybór może zdefiniować twoją przyszłość finansową. Wybór, który określa twoją przyszłość finansową, czy jesteś po złej stronie? Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, ale ich życie finansowe jest wynikiem codziennych wyborów. Przy każdym zakupie impulsowym, z każdym wynagrodzeniem wydanym bez planowania, z każdą zignorowaną okazją do poznania inwestycji, ścieżka jest nakreślona i przez większość czasu nie jest bogactwem. Rich podejmuje różne decyzje, ponieważ postrzegają pieniądze jako narzędzie wzrostu, a nie coś do wydania. A oto wielkie pytanie. Czy jesteś po prawej stronie tej gry, czy jesteś po przepływie większości? Jedną z najbardziej uderzających różnic między tymi, którzy się wzbogacają i którzy stają się w stagnacji, jest sposób myślenia o ryzyku i nagrodach. Zwykli ludzie unikają ryzyka, boją się utraty pieniędzy i przywiązania do pracy, które oferują fałszywe bezpieczeństwo. Milionerzy rozumieją, że największym ryzykiem nie jest ryzyko. Inwestują, podejmują i szukają wiedzy finansowej. Jeff Bezos przed założeniem Amazon rozpoczął stabilną pracę, aby postawić na marzenie. Czy mógłbyś się nie udać? Tak, problem nie popełnia błędu. Nigdy nie jest szansa na wygraną. I ten wybór jest przed tobą każdego dnia.
Możesz nadal wierzyć, że pieniądze są trudne do zdobycia i że tylko bogaci mogą zainwestować lub zdecydować o zmianie podejścia. Możesz zacząć uczyć się o finansach, możesz obniżyć niepotrzebne wydatki, możesz wykorzystać swój wolny czas, aby stworzyć dodatkowe źródła dochodów. Dobra wiadomość? Nigdy nie był łatwiejszy do dziś dostępu do wiedzy i możliwości. Uważaj jednak. Małe, codzienne decyzje mogą cię wzbogacić lub utrzymać w tej samej sytuacji. A efekt tych decyzji jest jak domino, upuszczony kawałek. Może całkowicie przekształcić grę. Domino efektu małych decyzji finansowych. Jak sabotujesz swoje bogactwo? Bogactwo nie wynika z wielkiego uderzenia szczęścia, ale z małych decyzji, które gromadzą się z czasem. Każdy wybór finansowy, który dokonujesz dzisiaj, od kupowania tej drogiej kawy każdego ranka, dopóki nie zainwestujesz części swojej pensji, tworzy efekt domina, który określa, gdzie będziesz mieć dziesięć lub dwadzieścia lat. Problem polega na tym, że większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, dopóki nie będzie za późno. Wydają bez planowania, umów się na niepotrzebne długi i uważają, że muszą zarobić więcej, aby rozwiązać swoje problemy. Ale zgadnij co? Liczy się to, co z nią ma znaczenie, ale to, co z nią robisz. Przejdźmy do prostego przykładu. Wyobraźmy sobie dwie osoby o tej samej pensji. Pierwszy wydaje wszystko, żyje na krawędzi i nigdy nie myśli o przyszłości. Drugi inwestuje. Tylko dziesięć procent tego, co zarabia co miesiąc. Na początku różnica wydaje się niewielka, prawie nieistotna. Ale po dziesięciu latach druga osoba będzie miała solidne aktywa, podczas gdy pierwsza nadal będzie żyła na wynagrodzeniu. To jest moc skumulowanego efektu. Problemem nie jest dziś taki mały koszt, ale nawyk, który tworzy. To, co wydaje się nieistotne w krótkim okresie, zamienia się w długoterminową otchłań. Najlepszym sposobem na wydostanie się z tego cyklu jest przejęcie kontroli nad swoimi finansami. Rozpocznij od małych. Postępuj zgodnie z wydatkami, cięcie odpadów, automatyzuj inwestycje. Zdecyduj dziś, zmień swój związek z pieniędzmi, ponieważ każdy dokonany wybór, choć mały, zabiera cię do miejsca docelowego finansowego. A najlepsze ze wszystkich? Jeśli zastosujesz go poprawnie, możesz zbudować prawdziwe imperium finansowe od zera. Podobnie jak najwięksi przedsiębiorcy w historii zrobili. Jak zbudować imperium finansowe od zera? Historię tych, którzy i dostali. Wiele osób uważa, że aby się wzbogacić, musisz urodzić się w rodzinie milionera lub mieć jakąś tajną przewagę. Ale prawda jest taka, że większość miliarderów zaczęła od zera. Nie mieli dziedziczenia, nieszczęścia, mieli strategię.
Jednym z największych przykładów jest Jan Kulczyk, jednego z najbogatszych ludzi w Polsce. Nie urodził się milionerem, ale zbudował imperium, inwestując w sektory strategiczne i wykorzystując możliwości zignorowania inni. Wielka lekcja tutaj jest prosta. Bogactwo powstaje, a nie odziedziczona. Ale jak dokładnie ktoś zniknie i buduje fortunę? Pierwszym krokiem jest zmiana sposobu myślenia o pieniądzach. Zamiast pracować nad wygraną, musisz pracować nad budowaniem aktywów. Może to być biznes, inwestycje lub cokolwiek, co generuje dochód bez konieczności przez cały czas obecności. Elon Musk i Jeff Bezos rozpoczęli imperia bez większych początkowych inwestycji, ale z absolutnym naciskiem na rozwiązywanie problemów i wspinanie się na ich działalność. I to dotyczy każdego. Możesz zacząć od małego, ale musisz zacząć. Pytanie brzmi, jak możesz zastosować to do własnego życia? Zacznij od zidentyfikowania możliwości wokół ciebie. Może to być firma internetowa, dobrze zaplanowana inwestycja, a nawet usługa, którą można rozszerzyć. Sekretem jest działanie, testowanie i dostosowywanie. Wielkie fortuny nie są budowane z dnia na dzień, ale konsekwencja. A jeśli uważasz, że nie jesteś jeszcze gotowy, aby zrobić ten krok, być może będziesz musiał pozbyć się niektórych nawyków, które sabotują twoje bogactwo przed kontynuowaniem. Teraz, gdy rozumiesz, że twoja pensja nie jest problemem, najważniejsze pytanie brzmi, co zamierzasz zrobić z tą wiedzą? Możesz zostawić ten film i żyć w ten sam sposób. Lub możesz zastosować te lekcje i zacząć budować prawdziwe bogactwo. Ponieważ pod koniec dnia jedyna rzecz, która oddziela bogatych od tych, którzy żyją w trudnościach finansowych S, są codziennymi działaniami. Chcesz prawdziwy przykład? Weź Michał Sołowow, jednego z najbogatszych ludzi w Polsce. Zaczął jako pilot rajdowy, ale zdał sobie sprawę, że jego finansowa przyszłość nie była w sporcie, ale w inteligentnym biznesie i inwestycjach. Dzisiaj jest miliarderem, ponieważ podejmował strategiczne decyzje i wiedział, jak ponownie zainwestować swoje pieniądze, rozszerzając swoje imperium w branży chemicznej i nieruchomości. Teraz pomyśl, co by się stało, gdyby postanowił tylko pracować ciężej i nie dowiedzieć się o pieniądzach? Odpowiedź jest prosta. Nigdy nie osiągnąłby tej fortuny. To prowadzi nas do najważniejszego punktu. Pieniądze to nie tylko to, ile zarabiasz, ale jak korzystasz z tego, co zarabiasz. Dlatego oto dziesięć praktycznych działań, które możesz zacząć dzisiaj, aby całkowicie zmienić swoją przyszłość finansową.
Zainwestuj przed wydatkami. Oddziel co najmniej to dziesięć procent wynagrodzenia za inwestycje przed zapłaceniem jakiegokolwiek rachunku. Uczyń to niewykonalny nawyk. Przestań kupować zobowiązania przebrane za aktywa. Jeśli coś zabierze pieniądze z kieszeni, jak samochód finansowany, zastanów się dwa razy przed zakupem. Utwórz co najmniej jedno źródło dodatkowego dochodu. Może to być firma internetowa, marketing afiliacyjny lub wynajem miejsca, którego nie używasz. Czytaj o edukacji finansowej każdego dnia. Książki takie jak Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec i Najbogatszy Mężczyzna w Babilonie powinny być jego nowym Netflix. Unikaj złych długów. Finansowanie i raty niepotrzebnie są dziurą w tle. Zapłać w zasięgu wzroku, gdy tylko jest to możliwe. Śledź swoje wydatki. Jeśli nie wiesz, dokąd zmierzają twoje pieniądze, już tracisz grę. Używaj aplikacji takich jak Money Lover lub prosty notatnik. Inwestuj w długoterminowe aktywa. Akcje, fundusze nieruchomości i własna firma generują prawdziwe bogactwo. Zrób swoje pieniądze dla ciebie. Ciesz się mocą zainteresowania złożonego. Michał Sołows zaczął małe i reinwestowało zyski. Czas i złożone zainteresowanie sprawi, że twoje aktywa będą rosły. Otocz się ludźmi, którzy myślą, jak bogaty jesteś średnią z pięciu osób, z którymi najbardziej żyjesz. Bądź blisko tych, którzy mówią o biznesie, inwestycjach i rozwoju. Przestań czekać na właściwy moment. Nie ma idealnego czasu na rozpoczęcie. Najlepszy czas na zmianę życia finansowego jest teraz. Jeśli codziennie stosujesz tę strategię, zobaczysz, że twoje życie finansowe zmieni się szybciej niż myślisz. I nie zapominaj, to, co oddziela miliarderów od tych, którzy mieszkają w ściskanie, to nie szczęście, ale sposób myślenia i działań, które podejmują codziennie. Więc zacznij dziś i nie przestawaj, dopóki nie osiągniesz swoich celów. Teraz powiedz mi, które z tych działań będziesz w praktyce? Skomentuj poniżej i powiedz mi, co najbardziej cię zaskoczyło w tym filmie. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film znajomemu, który musi go usłyszeć. A jeśli chcesz zagłębić się jeszcze bardziej, kliknij następny film, który pojawia się na ekranie, ponieważ tam pokażę dokładnie, jak przekształcić to wszystko w praktyczny plan finansowy.